Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego we współpracy z Domem Pokoju zrealizowała kolejne szkolenie, tym razem pod nazwą Dezinformacja czy manipulacja. Mówię, sprawdzam.
I ta fundacja organizuje w naszej siedzibie różnego rodzaju warsztaty, wydarzenia, konferencje, spotkania. Ostatnio rozmawialiśmy na temat dezinformacji oraz polityki informacyjnej. W jaki sposób w dzisiejszych czasach mamy wyłapywać te prawdziwe informacje, w jaki sposób przeciwdziałać dezinformacji.
Jak budować też w sobie świadomość i taką umiejętność krytycznego myślenia, żeby nie poddawać się wpływowi dezinformacji czy też manipulacji, bo de facto są to pojęcia, które się uzupełniają i zazębiają. Z naszej perspektywy jako Fundacji Dom Pokoju jest to szczególnie ważne w kontekście konfliktów społecznych, podziałów, jakie są w Polsce i zależy nam na tym, żeby uwrażliwiać i właśnie uczyć tego, w jaki sposób budować też przekazy medialne, tak żeby one konfliktów nie podsycały, nie zaogniały jeszcze bardziej.
Jako studentka dziennikarstwa i komunikacji społecznej będę się na co dzień spotykać właśnie z dezinformacją. Będę musiała uważać w swoim zawodzie na to, żeby rzeczywiście sprawdzać swoje źródła, a nie mówić nieprawdę.
Jest mi ten temat bardzo bliski ze względu na to, że jestem też na Wydziale Dziennikarstwa, jestem studentem. Dodatkowo bardzo dużo czasu spędzam w internecie, więc napotykam się z dezinformacją tak naprawdę codziennie, nawet co godzinę, ktoś mógłby powiedzieć. Dezinformacja jest taką naszą plagą społeczną współczesnego świata i dezinformacja oraz zwodzenie ludzi to jest chleb powszedni internautów, śmiem stwierdzić. Napotykam na nią cały czas i uważam, że jest to duży problem, na temat którego trzeba doedukować najwięcej osób jak tylko możliwe.
Żyjemy teraz w czasach, gdzie ten świat w zupełności przeniósł się właśnie do internetu, dlatego tak ważne jest, abyśmy weryfikowali treści, zanim w nie uwierzymy, abyśmy sprawdzali, żeby to nie zaburzyło też naszych poglądów i wizji.
Kolejne spotkania są przygotowywane, albowiem frekwencja na dzisiejszym spotkaniu i udział wielu osób ze strony dziennikarzy, mediów, uczelni, studentów i osób pracujących z ludźmi pokazuje, że rzeczywiście jest ogromne zapotrzebowanie na tego typu szkolenia.
Mamy przewidziany taki cykl działań edukacyjnych, zarówno wokół dezinformacji, jak i też wątków związanych z cyberprzemocą. To są bardzo trudne wyzwania, dlatego zależy nam na tym, żeby uczyć ludzi i budować też taką sieć osób, które są zainteresowane tym, żeby w jakiś sposób przeciwdziałać temu problemowi.
A więcej informacji na temat kolejnych szkoleń można uzyskać w biurze Karkonoskiej Agencji Rozwoju Regionalnego przy ulicy 1 Maja 27 w Jeleniej Górze.